Mordeczki, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Oskar 121 i w dzisiejszym odcinku testujemy lody ekipy!
Ekipy.
Woo! Dobra, idziemy sobie usiąść gdzieś na murek, lody ekipy. Właśnie przyjechały do nas do sklepu, do mnie do miasta i no. Idziemy sobie usiąść i idziemy testować, siema.
Ja na to patrzę tam normalnie.
Dobra, otwieramy.
Dobra, otwieramy sobie już lody ekipy.
Jest git.
Jeszcze ja doszłem.
O! No to przysiadłem.
Jeszcze doszedł
Patrzcie, to lody
Muszę tak
ten.
ekipy.
położyć.
No.
Ekipka.
No i
Dobra.
Friza polecam.
będziemy sobie jedli. O, ktoś tu loda
Przepychota.
Dobra, jest test.
zostawił. <laughs> Kawałek.
Dobra.
Dobra.
No.
A my ogólnie próbowaliśmy, ale innych smaków. I lody są dobre
Tak.
Dobra, i próbujemy.
i polecamy, dlatego że mają smak ten, taki cukier, który strzela.
To jest taki, patrzcie, jak wygląda inny smak, no.
I w ogóle dobre są, nie? Czekaj.
Kozackie.
Wygląda o tak.
No, a moje wygląda tak, bo oni sobie teraz inne kupili, bo...
Kozacki lodzik. Oj, ma strzelającą posypkę. To chyba...
Ludziska, jeżeli kupicie takie lody, to polecam, wytnijcie sobie napis ekipa i przyklejcie na przykład na telefon albo na coś.
No. Ej, kozackie.
Obyla się, obyla się.
Dawajcie teraz reakcję.
Dobra.
<laughs> Nie, no, opis dobry.
Mówię wam.
Bo moim zdaniem
Ten lepszy.
ta posypka to jest jakoś tak, nie wiem, 10 na 10, kurde.
Będziemy teraz każdego się pytać, jak smakowało.
<laughs>
Jak smakowało, Grzesio? Od 1 do 10.
No dobre.
Co?
Dobre.
Dobra, dobra. Od 1 do 10.
Ja? Ja daję dychę. A ty?
10.
Ty dycha?
10.
Dycha?
Ja też dycha za posypkę, dobra. I teraz za samego loda, smak loda.
<laughs> Smak loda?
No.
Kurde, poczekaj. Smak loda? No 7 będzie, 8.
Dobra.
Ten akurat jest dobry smak.
Ja dziewiątkę.
9.
10.
10.
10.
10?
Ja daję 7, bo ten smak jest trochę taki kwaśniejszy, ale wcześniej ten truskawkowy, co wy macie, daje 10 na 10.
No, ten jest trochę lepszy.
Nie, mi dwa smakują. Obydwa są na 10.
Naprawdę dobre lody, polecamy.
No, najbardziej mi smakuje posypka. Taka słodka, strzelająca i super. <laughs> Nie no, kozackie, moim zdaniem.
No. <laughs>
O, dobra, ocenka dana, więc chyba kończymy odcinek. <laughs>
Ale bekę ludzie z nas mają, ja.
Dobra.
A my tu robimy w ogóle, nie? Jemy lody.
Coraz lepsze. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie.
No.
I no, widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem kiedy. Siema. <laughs>